Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w szkole, ale nie byle jakiej szkole, w Szkole Inspiracji oraz biurze B N I. Będziemy dzisiaj rozmawiać z Lechosławem Chaleckim i zadamy mu jedno bardzo fajne pytanie. Cześć Leszek.
Cześć.
Jesteś naszym klientem, już nie od dzisiaj, za co Ci, tak jest, za co Ci bardzo serdecznie dziękujemy.
Pięć lat co najmniej.
Słuchaj, inspirujesz wielu ludzi i dzisiaj bym Cię prosił o inspirację, dlaczego zamiast nowe warto wybrać poleasingowe.
Prosta rzecz. Poleasingowe. Przykład. Kupiłem laptop w markecie. Też nie będę reklamował w jakim. Był piękny, rozkładany, dotykowy. Następnego dnia szlag go trafił, bo pękła szyba. Nie, nie, nie uznano mi tej reklamacji, ponieważ ponoć była to techniczna, moja ingerencja w uszkodzenie. Jeżeli od chłopaków biorę sprzęt pierwszy, tak jak mówiłem pięć lat temu, dają go na testy, działa. Nic nigdy przez te wszystkie lata z monitorami, laptopami, drukarkami i tonerami do nich nie miałem żadnych uwag. Ja myślę, że chyba lepszego przykładu nie trzeba. A tamten za ładnych, grubych kilka tysięcy plastikowy musiałem oddać dzieciom niestety do zabawy.
Okej, dopełnię swoje, Leszek, jeszcze pytanie. Powiedz, czy, czy ekologia, czy to jest dla Ciebie ważna rzecz i ma wpływ przy zakupie czegokolwiek?
Ja zostałem wychowany w takim środowisku, gdzie chleba na śmietnik się nie wyrzuca, a ten chleb to tak naprawdę zarobione przez nas też pieniądze wydane na jakiś sprzęt. Jeżeli potem to utylizujemy, wyrzucamy, naprawdę bez sensu. On może świetnie służyć. Pamiętam też te czasy, kiedy telewizor się naprawiano, magnetowid naprawiało się, a nie wyrzucało. Ci ludzie też naprawiają, więc z jednej strony kupić poleasingowe może służyć naprawdę przez lata, a z drugiej strony zachęcam, naprawiajcie to, co może jeszcze Wam długo służyć i lepiej niż jakieś nowe plastikowe.
Super, brawo, dziękuję. A Wy, jeżeli chcecie rozwinąć swoje kompetencje, zapraszam Was śmiało do Leszka, bo Leszek właśnie szkoli przedsiębiorców i szkoli liderów.